Witam na moim kanale Najlepsze ciasta u Heleny. Przepis i składniki na końcu filmu. Wiśniowa pokusa. Składniki. Biszkopt, cztery jajka, trzy czwarte szklanki cukru, trzy czwarte szklanki mąki pszennej, jedna łyżka kakao, jedna łyżeczka proszku do pieczenia, dwie łyżki oleju. Masa wiśniowa, pięćset gramów wiśni świeżych lub mrożonych, bez pestek. Jedno opakowanie galaretki wiśniowej, siedemdziesiąt pięć gramów. Dwie łyżki cukru. Jedna łyżka mąki ziemniaczanej. Pół szklanki wody. Masa śmietankowa, czterysta mililitrów śmietanki, trzydzieści procent. dwieście pięćdziesiąt gramów serka mascarpone. Dwie łyżki cukru pudru. Jedno opakowanie śmietan fix. Kilka kropel aromatu waniliowego. Dodatkowo, jedna tabliczka gorzkiej lub mlecznej czekolady, startej. Kilka wiśni do dekoracji. Listki mięty. Przygotowanie. Biszkopt. Oddziel białka od żółtek. Ubij białka na sztywną pianę, stopniowo dodając cukier. Dodaj żółtka, a następnie olej, delikatnie wymieszaj. Przesiej mąkę, kakao i proszek do pieczenia połącz z masą. Wylej do formy wyłożonej papierem do pieczenia. Piecz w stu siedemdziesięciu stopniach Celsjusza przez trzydzieści do trzydziestu pięciu minut do suchego patyczka. Wystudź i przekrój na dwa blaty. Masa wiśniowa. Wiśnie umieść w rondelku, dodaj cukier i zagotuj. W szklance wody rozprowadź mąkę ziemniaczaną, wlej do owoców i gotuj do zgęstnienia. Zdejmij z ognia, wsyp galaretkę wiśniową i mieszaj, aż się rozpuści. Ostudź do lekkiego stężenia. Masa śmietankowa. Ubij śmietankę z cukrem pudrem i śmietan fik, jeśli używasz. Dodaj mascarpone i aromat waniliowy. Wymieszaj na gładki, puszysty krem. Składanie ciasta. Na pierwszy blat biszkoptu wyłóż połowę masy śmietankowej. Następnie rozsmaruj masę wiśniową, gdy jest jeszcze lekko płynna. Przykryj drugim blatem biszkoptu i posmaruj pozostałą masą śmietankową. Posyp startą czekoladą i udekoruj wiśniami oraz listkami mięty. Wstaw do lodówki na minimum trzy godziny, najlepiej na całą noc. Jeśli używasz mrożonych wiśni, dokładnie je odsącz przed gotowaniem. Zamiast biszkoptu możesz użyć czekoladowych herbatników, wtedy ciasto będzie bez pieczenia. Ciasto najlepiej smakuje dobrze schłodzone, wtedy masa wiśniowa ma idealną konsystencję. Życzę smacznego, subskrybuj mój kanał i postaw łapkę w górę.
Że to tylko sen, ale budzę się A ty jesteś wciąż w tle. Wibrujesz w powietrzu jak disco w nocy, nie dajesz mi spokoju. W każdej chwili, w każdej mocy.
Witam na moim kanale Najlepsze ciasta u Heleny. Przepis i składniki na końcu filmu. Ciasto jesienny. Składniki. Na ciasto drożdżowe. pięćset gramów mąki pszennej. dwadzieścia pięć gramów świeżych drożdży lub siedem osiem gramów drożdży suchych. dwieście mililitrów mleka letniego. sto gramów cukru. dwa jajka. osiemdziesiąt gramów miękkiego masła. Szczypta soli. Na warstwę owocowo-korzenną. Około cztery średnie jabłka. pięćdziesiąt siedemdziesiąt gramów cukru brązowego. Jedna łyżeczka cynamonu. Pół łyżeczki gałki muszkatołowej. Garść orzechów włoskich lub migdałów posiekanych. Garść rodzynek lub suszonych żurawin. Do dekoracji. Cukier puder, kilka plasterków jabłka lub orzechów do ozdoby. Przygotowanie. Przygotuj zaczyn, jeśli używasz drożdży świeżych, w misce rozkrusz drożdże, dodaj jedną łyżeczkę cukru i kilka łyżek ciepłego mleka. Wymieszaj i odstaw na dziesięć minut, aż zacznie się pienić. Zrób ciasto drożdżowe. Do dużej miski przesiej mąkę, dodaj sól i resztę cukru. Wlej rozczyn lub jeśli używasz drożdży suchych wsyp je bezpośrednio, dodaj jajka i resztę letniego mleka. Wyrabiaj ciasto początkowo łyżką lub szpatułką, potem ręką, aż składniki się połączą. Dodaj miękkie masło i wyrabiaj jeszcze przez kilka minut. Ciasto powinno być elastyczne i gładkie. Przykryj ściereczką i odstaw w ciepłe miejsce na około jedną godzinę, aż podwoi objętość. Przygotuj warstwę owocowo-korzenną. Jabłka obierz, usuń gniazda nasienne i zetrzyj na tarce o grubych oczkach. W garnku podgrzej jabłka z brązowym cukrem i przyprawami cynamon, gałka muszkatołowa, mieszając, aż trochę zmiękną. Gdy masa będzie lekko gęsta, niewodnista, zdejmij z ognia. Wmieszaj posiekane orzechy i opcjonalnie rodzynki, żurawinę. Formowanie ciasta. Gdy ciasto wyrośnie, delikatnie je odgazuj, wciśnij lekko dłonią. Wyłóż je do formy prostokątnej lub okrągłej, wyłożonej papierem do pieczenia. Na wierzchu równomiernie rozprowadź warstwę owocowo-korzenną. Zostaw kawałek ciasta do wykonania dekoracyjnych paseczków lub kratki, połóż je delikatnie na wierzchu.
Rozgrzej piekarnik do stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza, góra, dół. Piecz około trzydziestu pięciu do czterdziestu pięciu minut, zależnie od grubości ciasta, aż wierzch będzie złocisty, a włożony patyczek wyjdzie suchy. Gdy wierzch się rumieni zbyt szybko, przykryj ciasto folią aluminiową. Chłodzenie i dekoracja. Po wyjęciu z piekarnika zostaw ciasto w formie przez dziesięć do piętnastu minut, potem przenieś na kratkę do całkowitego wystudzenia. Gdy ciasto ostygnie, posyp je cukrem pudrem, udekoruj plasterkami jabłka lub orzechami. Jeśli używasz drożdży suchych, można pominąć robienie zaczynu, po prostu wmieszaj drożdże do mąki. Ilość cukru w masie jabłkowej możesz dostosować, jeśli jabłka są bardzo słodkie, zmniejsz. Jeśli masa owocowa jest bardzo rzadka, odparuj ją chwilę na małym ogniu, lecz nie dopuść do przypalenia. Ciasto lepiej smakuje kolejnego dnia, gdy aromaty się przegryzą. Życzę smacznego, subskrybuj mój kanał i postaw łapkę w górę.
Tańczmy dzień jak sen bez końca. Twoje oczy, blask tysiąca.
Witam na moim kanale Najlepsze ciasta u Heleny. Przepis i składniki na końcu filmu. Cytrynowe orzeźwienie. Składniki. Na ciasto cztery jajka, jedna szklanka cukru, jedna szklanka mąki pszennej, pół szklanki mąki ziemniaczanej, jedna łyżeczka proszku do pieczenia, pół szklanki oleju, skórka starta z dwóch cytryn, sok z dwóch cytryn. Na krem cytrynowy pięćset mililitrów mleka, jedno opakowanie budyniu waniliowego bez cukru czterdzieści gram, trzy łyżki cukru, sok i skórka z jednej cytryny, dwieście gram masła miękkiego. Dodatkowo dwieście mililitrów śmietanki trzydzieści procent, jedna łyżka cukru pudru, plasterki cytryny lub listki mięty do dekoracji, cukier puder do posypania. Przygotowanie. Ciasto, oddziel białka od żółtek. Ubij białka na sztywną pianę, pod koniec stopniowo dodając cukier. Dodaj żółtka, miksuj na niskich obrotach. Wlej olej, sok z cytryn i wsyp skórkę cytrynową, delikatnie wymieszaj. Przesiej mąki z proszkiem do pieczenia i wmieszaj do masy. Wylej do blaszki wyłożonej papierem do pieczenia. Piecz w stu siedemdziesięciu stopniach Celsjusza przez około trzydzieści pięć do czterdziestu minut do suchego patyczka. Wystudź całkowicie. Krem cytrynowy. Ugotuj budyń w mleku z cukrem. Gdy zgęstnieje, zdejmij z ognia i dodaj sok oraz skórkę z cytryny.
Ostudź. Utrzyj masło na puszystą masę, a następnie po łyżce dodawaj budyń. Wymieszaj do uzyskania gładkiego kremu. Warstwowanie. Przekrój ciasto na dwa blaty. Na pierwszy blat wyłóż połowę kremu, przykryj drugim i posmaruj resztą. Wstaw do lodówki na minimum dwie godziny. Ubij śmietankę z cukrem pudrem i rozprowadź po wierzchu. Udekoruj plasterkami cytryny i listkami mięty. Posyp delikatnie cukrem pudrem tuż przed podaniem. Wskazówki. Jeśli lubisz intensywnie cytrynowy smak, możesz dodać do kremu łyżeczkę skórki z limonki. Ciasto najlepiej smakuje dobrze schłodzone, nawet na drugi dzień. Życzę smacznego, subskrybuj mój kanał i postaw łapkę w górę.
To nasz los, zanurzmy się w nocy, w jej złoty błysk.